Dzisiaj part trzeci modeli z TAS, czyli Tokyo Auto Salon 2026, który odbywa się 9 stycznia w Tokio. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście obserwujcie, żeby zawsze być na bieżąco. Odcinek trzeci może i najmniej treściwy, choć uważam, że modele są bardzo fajne i weźmiemy tutaj na tapet firmę Pop Race. A przygotowali oni takie modele jak Mazda RX-7 FC, Mazda RX-7 FD oraz Mazda RX-8. Każdy jest z możliwością trafienia Chase'a, także jak widać, tutaj poszliśmy mocno, znaczy nie poszliśmy. Pop Race poszedł mocno w Mazdy i mamy tutaj kilka generacji RX-ów. Tak jak już wspomniałem, uważam, że te modele są naprawdę fajne, chociaż nie jestem fanem RX-8, więc tutaj może bym ją odciągnął, ale dwie RX-7 piękne. Także to już by było na tyle, jeżeli chodzi o Pop Race'a i całe przedstawienie modeli ekskluzywnych na TAS. I tak jak już właśnie wspomniałem, są to modele ekskluzywne, nie tak łatwe do dorwania, no i też w większości do dostania właśnie tam, na tym konwencie, evencie. Choć jeżeli wam się coś spodoba, oczywiście możecie śledzić eBaya, AliExpress, tam być może te modele się pojawią. Dzięki bardzo za uwagę, obserwujcie, żeby zawsze być na bieżąco, no i komentujcie, żebyśmy wiedzieli też, jakie jest wasze zdanie na temat tych modeli.